Siemano. Pokażę Wam dzisiaj, jak sprawdzić luzy zaworowe na silniku WRX EJ205 na płytce, co wyjaśnię Wam później. Co musimy zrobić? Ściągnąć sobie jedną pokrywę od rozrządu, od strony pasażera lub kierowcy, w zależności z której strony macie kierownicę, czyli cylinder pierwszy i cylinder trzeci. Na tych oto kołach zębatych mamy takie strzałki. Ja już zaznaczyłem korektorem. Prawda? Tymi strzałkami będziemy się kierować podczas ustawiania zaworów, prawda? I ta oto pozycja to jest godzina, powiedzmy, druga na jednym i na drugim kole. Godzina druga. Na tej pozycji sprawdzamy zawory na dolocie pierwszym cylindra i wydechu na trzecim, czyli ta strona. Dolot pierwszy i wydech trzeci. Przekręcamy później silnik zgodnie ze wskazówkami zegara. Teraz strzałki są na godzinie, powiedzmy, czwartej, prawda? Wtedy sprawdzamy wydech na cylindrze drugim i dolot na cylindrze trzecim. Następnie znowu kręcimy zgodnie ze wskazówkami zegara i ustawiamy strzałki na godzinę, powiedzmy godzinę siódmą, po trochę po siódmej. Teraz sprawdzamy dolot na drugim cylindrze i wydech na czwartym. Następnie znowu musimy je obkręcić, ustawić je gdzieś na godzinę 11. I wtedy będziemy sprawdzać wydech na pierwszym i dolot na czwartym. Ja mam jak na razie tylko jedną stronę otworzoną. Nie otwierałem dwóch naraz, bo będę po kolei robił uszczelki z jednej i z drugiej strony, dlatego sprawdzimy sobie na razie tylko jedną stronę. Ten oto silnik jest jeszcze zbudowany na szklankach płytkowych. Grubością tej oto płytki regulujemy po prostu luzy zaworowe, prawda? One siedzą w ten sposób. Nowsze silniki od Blobaja już są na szklankach całych. Tą płytkę możemy wyregulować sobie na samochodzie, gdzie przy Blobaju musimy już ją wyciągać cały rozrząd i wałki, żeby wymierzyć dokładnie sobie po prostu te szklaneczki. Można to zrobić śrubokrętem i magnesem na samochodzie. W tym oto modelu. To się kręci tutaj. Podczas pracy silnika to wszystko się kręci razem z wałkiem, jak wałek uderza. Popycha po prostu tą szklankę w dół. Nie wiem, czy złapało ostrość, mam nadzieję.
Wartościami, jakimi będziemy to sprawdzać, to dla dolotu to jest 0,20 mm plus minus 2 setne milimetra. Dla wydechu jest 0,25 mm plus minus 2 mm. Szczelinomierzem będziemy sobie, takim oto urządzonkiem, będziemy sobie po prostu sprawdzać wartości. Czy jest ciasno, czy jest luźno. Ok.